Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii W W E dwa K dwadzieścia dwa Universe Mode. Mamy dzisiaj pierwsze SmackDown po gali Extreme Rules i myślę, że w dobry sposób jest zacząć od e, walki i od wejścia dalej mistrza World Heavyweight Championship, czyli oczywiście Drew McIntyre, który naprawdę stoczył bardzo ciekawy pojedynek przez to, że ze Stylesem praktycznie dwa razy walczyli. Raz walczyli, ale właśnie niestety ten magiczny stół z Extreme Rules nie pozwolił, żeby ta walka dalej była kontynuowana. Chciałem zrestartować i McIntyre wygrał po Claymore Kicku, e, wygrał właśnie swoje starcie z, nie z Drew McIntyre'em, tylko z Stylesem oczywiście. A jego rywal widzę, że nie chce czekać, no i dalej po raz kolejny ten run-iny są naprawdę... Drew jest, e, chyba pokazuje to, że Drew jest naprawdę obecnie na wyższym poziomie od normalnych zawodników, <laughs> można tak powiedzieć, to to właśnie pokazało. To chyba w taki sposób zaczynamy teraz to starcie. No, myślałem, że poczeka Sami Zayn. On też walczył na ostatnim gali. Miał swoją właśnie klauzulę rematchu, y, klauzulę właśnie rewanżu. Nie wykorzystał jej z Tommaso Ciampą. Ciampa dalej jest mistrzem. Dzisiaj dostaje szansę właśnie walki z mistrzem. Jeśli by ewentualnie wygrał, to myślę, że można byłoby coś pomyśleć nad ewentualną właśnie walką na mistrzostwo, bo jednak bo jak pokonujesz mistrza, to zależy jeszcze jak. No wiadomo, jak fair pokonasz, no to tym bardziej właśnie, no ale jak jakiś na przykład tam count out, czy D Q, czy coś takiego, no nie wiem, to wtedy już na pewno nie. Seria uderzeń. Nie trafia tym dropkickiem teraz. I teraz Fallaway Slam się nie uda. To też się nie uda. Jak na razie jeszcze chyba nie było właśnie tej takiej scenki przerywniczej. Teraz będzie właśnie. I wstaje powoli już Sami Zayn i Drew McIntyre dalej atakuje oczywiście. McIntyre właśnie pokonał Stylesa. Styles potem był naprawdę niezadowolony. Jeśli nie mylę, to zaatakował właśnie sędziego, co naprawdę dziwne. Nie wiem, czemu Styles to postanowił zrobić. Był ewidentnie zły o coś. Może o to właśnie, że pierwszą walkę jakby dobrze szła, ale była, zrywa, była nagle właśnie od nowa. Restart był me-, walki, więc może o to był zły, nie wiem. Future Shock nie trafia niestety. Zayn kontruje i Zayn ma teraz okazję na trafienie Blue Thunder Bomb. Big Boot nie trafia. Irish Whip. Odbicie od lin. Trafia tym D D T niestety. Sami Zayn kontra Drew McIntyre'a i jest clothesline i wylatuje Sami Zayn poza ring. Chwilę przedtem tu byli, jak właśnie zaatakował McIntyre'a Sami Zayn. Czy ciekawe, czy jest tu dalej pas? Jest tu dalej pas, co jest dość fajne.
Oczywiście nie uderzymy, ale fajnie, fajnie, że jest tutaj pas. Dobra, odłożymy sobie go tutaj. Do ringu nie będziemy wrzucać. Kolano teraz nie trafiła chyba Zayna właśnie. Snap suplex. Jeszcze Zayn złapał McIntyre'a i wrzuca go tutaj zaraz przed tą barykadę. McIntyre wraca. I już od razu Big Boot nie trafia. I świetnie przechodzi do Blue Thunder Bomb, ale McIntyre kontruje. Fajna sekwencja e, dwóch kontr tak naprawdę. Fajnie to wyglądało. Teraz kolejna kontra Zayna. I nie trafia do kolana McIntyre'a. Teraz się też nie udało skontrować. I przypięcie. Kto wie, może akurat się uda, no ale jednak nie tym razem. Zayn już na górnej linie. I Big Boot teraz jakoś trafił. Nie wiem jak, ale jakoś trafił ostatecznie. Może teraz Future Shock D D T się uda? Teraz się udało. Future Shock D D T trafione, więc pora na Claymore Kick. Jest tu odliczanie? Nie ma tu odliczania. jeden, dwa, trzy. Ale Claymore trafia i Claymore kończy czy nie kończy? Zobaczymy. Nie kończy jeszcze, jeszcze Zayn walczy. No to trzeba przyznać Zaynowi, że pomimo właśnie, że ostatnio trochę przegrywał, stracił pas, choć tam nie był przypiąty, przypięty. E, ostatnio na Extreme Rules właśnie s-, przegrał. To naprawdę zawsze pokazuje, e, ducha walki i zawsze naprawdę, zawsze walczy długo i aż praktycznie, no już dalej nie może praktycznie walczyć. Więc naprawdę to trzeba przyznać Zaynowi, że jest świetnym zawodnikiem i może kiedyś też będzie za to wynagrodzony praktycznie, że, że właśnie naprawdę nigdy się nie poddaje i jak już naprawdę nie może wstać, to już wtedy przegrywa. Suplex i rzucony Zayn przez ring. Kontruje Zayn. On jest bliski i finishera, i sygnatury. A teraz Irish Whip i McIntyre wylatuje poza ring. I kolejne uderzenia prosto w głowę McIntyre'a. Jeszcze na koniec ten slap, który jest do... może rozwścieczyć McIntyre'a, który właśnie teraz łapie już Zayna za nogę. Teraz nie udaje się, znowu kontruje Zayn i kolejne uderzenie to on zadaje. Coś w stylu figure four leg locka prawie. I jeszcze teraz elbow drop na nogę.
Big Boot, no naprawdę nie może dzisiaj trafić ten Big Boot zbytnio. Kolano też nie trafia tutaj. Body Slam. I jest już sześć, więc będzie trzeba powoli wracać do ringu. I rzucą, ależ to wyglądało brutalnie, ależ to wyglądało naprawdę brutalnie. McIntyre w ringu. Claymore po raz drugi, to chyba musi być już koniec. Chyba już z tego Zayn nie da rady wyjść. Nawet chyba nie widziałem wcześniej, że ma krew na twarzy, ale ma krew. Drew McIntyre troszkę znikąd, można tak powiedzieć, jak jest R K O out of nowhere. Tak teraz był taki trochę Claymore out of nowhere. Wyciągnął tego Claymora, trafił go i to e, właśnie Drew McIntyre wygrywa, ale w tym momencie A J Styles się pojawia i A J Styles crossface. Nie wiem, czemu McIntyre klepał, jak ja jeszcze nie, jak ja jeszcze nie skończyłem wychodzić z tego, McIntyre klepał, nie wiem czemu. Enzuigiri to jest dalej chyba jeszcze za to, co się wydarzyło na Extreme Rules. Przedtem był zaatakowany sędzia na Extreme Rules, teraz jest atakowany Drew McIntyre. Za nawet naprawdę nie wiem za co, po prostu za e, wściekłość i żal, mo-, można tak powiedzieć, e, Stylesa o to, że nie wygrał tego pasa. Ewidentnie to zabolało Stylesa, bo naprawdę atakuje teraz i pojawia się krew na twarzy McIntyre'a. No i Styles triumfuje na teraz. Nie wiem, co dalej się z tym wydarzy, co trzeba, będzie trzeba jakoś coś podjąć, jakiś naprawdę na pewno ruch z tym. Prawdopodobnie w następnym SmackDown coś na pewno zobaczymy, co się wydarzy, a przed nami teraz drugie starcie na dzisiejszym SmackDown. I przed nami teraz drugie starcie na dzisiejszym SmackDown i będzie to walka kobiet i w sumie też dawno chyba nie było, tak mi się wydaje, żadnej walki właśnie kobiet w sumie, bo teraz na Raw praktycznie nie ma na co innego czasu, a na SmackDown czasami właśnie są na przykład walki tag teamu, czasami walki kobiet, więc teraz troszkę mniej tych było walk. I pierwszą do ringu zawodniczką, która wchodzi, jest Mandy Rose. Mandy Rose tutaj jeszcze właśnie ma ten jakby, można tak powiedzieć, ten gimmick swój takich e, starszych czasów troszkę, bo obecnie jak ona walczy na N X T, to jest naprawdę zawodniczka, która nie mogę się doczekać, naprawdę, nie spodziewałem się, że kiedyś to powiem, ale, powiem, ale nie mogę się doczekać, jak Mandy Rose będzie na main rosterze, bo wydaje się naprawdę, tam właśnie jest członkinią Toxic Attraction e, z dwoma zawodniczkami, nie pamiętam, zawsze zapominam jedno imię, wiem, że tam jest Gigi Dolin i jeszcze jakaś jedna zawodniczka, nie pamiętam już.
No ale właśnie Mandy Rose jest już od naprawdę, wydaje mi się, że z pół roku już na pewno jest, jak nie więcej, mistrzynią N X T. I naprawdę na N X T się odbudowała. Naprawdę właśnie tam, e, przez N X T ona wygląda na naprawdę zawodniczkę, którą bardzo bym chciał zobaczyć w main rosterze, jak walczy, bo naprawdę też umiejętnościowo mi się wydaje, że jest lepsza niż była przedtem. No i też naprawdę właśnie wydaje się jakby taką naprawdę zawodniczką, która nie, nie przegrałaby łatwo z kimkolwiek. Jej rywalką jest Raquel Gonzalez. Raquel już wydawała, wydaje mi się, że walczyła, chyba nawet walczyła w walkach o awans do wal-, walki o walizkę Money in the Bank, tak mi się wydaje, że też coś takiego było. A dzisiaj właśnie zmierzy się z Mandy Rose. I zaczynam to starcie. Myślę, że i tak prawd-, prawdopodobnie na następ-, na następne walki Mandy Rose, no to i tak jej zmienię właśnie, bo ona też teraz już jakby, nie wiem w sumie tak szczerze, nie wiem, e, jak, jaki jest jej kolor włosów naturalny, no ale nie wiem, czy ma teraz przefarbowane, czy ma perukę, czy taki ma naturalny, ale ma właśnie teraz, e, b-, brązowy kolor włosów, dlatego myślę, że myślę, że właśnie dlatego też bym jej to zmienił i żeby wyglądała bardziej jak właśnie w N X T, bo w N X T jest właśnie naprawdę, bym powiedział, właśnie zawodniczką, która naprawdę może namieszać to sporo w main rosterze, jak wróci do niego. Jeśli oczywiście W W E dobrze będzie używało ją, no bo jednak nieraz, e, na przykład ja do, do, na zawsze nigdy nie będę wiedział, czemu na przykład E-, Adam Cole nigdy nie był na main rosterze, to według mnie jest mega dziwne. Tommaso Ciampa, na przykład wielka gwiazda N X T, jest używany jako pomagier Miza praktycznie teraz obecnie, więc to też według mnie jest takie głupie. Trzeba też umieć właśnie używać tych zawodników z N X T. Na przykład Austin Theory, zawodnik, który na N X T dużo nie robił, a teraz jest właśnie naprawdę zawodnikiem, który dużo, dużo osiąga dzięki właśnie temu, że po prostu W W E w niego wierzy i w-, na niego stawia tak naprawdę. Więc fajnie byłoby tak więcej W W E tak robiło i trafnie do wielu zawodników. Do Theory'ego nic nie mam, bo ja szczerze dużo ludzi go nie lubi, ale ja go jakoś lubię, bo ma takie jakby coś w sobie ma z Johna Cena, coś w sobie ma z Randy'ego Ortona, takich młodych, za młodych właśnie lat Ortona i Ceny, więc naprawdę bardzo mi się to podoba. Dawno nie było właśnie takiej gwiazdy, że od naprawdę bardzo młodego wieku, bo Theory ma dwadzieścia pięć lat, to jest naprawdę dwadzieścia pięć albo cztery, to jest naprawdę bardzo młody wiek jak na zawodnika W W E, który już jest w main rosterze, więc naprawdę dawno nie było takiego młodego zawodnika, który już naprawdę jest, no jest znaczącą postacią, bo ma walizkę Money in the Bank, niedawno stracił pas United States, więc naprawdę fajnie, że coś takiego W W E też robi. Ale to już, e, nieważne, można teraz powoli wrócić do walki tej. Teraz D D T, Mandy Rose prawie ma signaturę. Nie mam pojęcia, jaki on szczerze ma signaturę czy finisher. Zobaczymy za chwilę, w sumie przekonamy się.
A to wiem, wiem, to jest coś jak Fairy Tale Ending, po, pamiętam to. To nawet nie wiem, czy nie był jej finisher przez chwilę. Jaki ona ma finisher, no to... No i nie ma tak normalnie stojącego tego finishera, więc może być ciekawie, można tak powiedzieć. Czy ona miała running finisher? Ma running finisher, aha, to też. No to przyznam, że po prostu zapomniałem. Nie, że nie wiedziałem, ale zapomniałem, bo jednak to też pamiętam właśnie w sumie. Nie udało się teraz Raquel. I piękne kolano, pięknie to wyglądało. Piękne kolano, czy piękny big boot, nie wiem dokładnie właśnie, w co ona trafia, czym trafia, ale Raquel jeszcze sobie wychodzi, ale fajnie to wyglądało właśnie, odwraca nogę czy odw- i odwraca całą Raquel i od razu potem to kopnięcie, pięknie to wyglądało. I Mandy Rose na górnej linie teraz. Body splash trafia. Już jest znowu blisko Mandy Rose do kolejnej sygnatury. Kolejny raz i kolejne uderzenia. I jeszcze ten slap, podobnie jak Sami Zayn w poprzedniej walce tak naprawdę. Dropkick. I sygnatura jest gotowa. Ale nie trafi, bo Raquel kontruje. Mandy Rose kontruje, ale to nie był, nie była kontra finishera, yy, sygnatury. Finishera za niedługo może mieć właśnie Mandy. Jeszcze jedna może akcja z górnej liny. Choć blisko jest bardzo Raquel. I właśnie dlatego pewnie ten drop nie trafił. I kontra teraz Raquel. Sidewalk slam? Nie, backbreaker jednak. I jeszcze rozciąga tak właśnie na kolanie, tak też do, dodaje oczywiście bólu. Sygnatura po raz kolejny nie trafia. Nie wiem, co się teraz wydarzyło. Może zrobimy taki duży run-up na to. Stąd aż niech wstaje powoli Raquel. I trafia Mandy Rose. Czy sędzia to zobaczy? Nie zobaczył. Mandy Rose pomaga sobie linami i wygrywa w takim stylu właśnie typowego heela, można tak powiedzieć. Wygrywa tą walkę. No była cwana, burza tych lin właśnie. I to też mogło pomóc, że właśnie przytrzymać Raquel na ziemi właśnie. No i wygrywa to starcie z Raquel Gonzalez.
I na pewno to właśnie ta walka może też jej dość dużo dać. Może właśnie akurat mm, za niedługo się zbliża SummerSlam, może akurat dostanie szansę walki o pas. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i przed nami został już tylko main event dzisiejszego SmackDown. I przed nami teraz main event dzisiejszego SmackDown. Pierwszy do ringu będzie wchodził Sheamus, który ostatnio walczył z Riddlem. Tam mu się niestety nie udało, ale i tak e, dostaje dzisiaj dość dużą szansę, bo to jest walka number one contenders o pas World Heavyweight Championship, który oczywiście ma dalej Drew McIntyre. Sheamus też w rzeczywistości może dostać dużą szansę właśnie. Może być na pay-per-view Clash of Worlds, tak mi się wydaje, że tak to się nazywa, które będzie dopiero we wrześniu. Już może teraz dostać się tą okazję, ale musi najpierw pokonać McIntyre'a. Nie wiem, jak tamten feud się skończy. Może nawet się skończy tak, że będzie triple threat tak naprawdę, bo tak myślę, że może być. No i tak, e, ta walka właśnie propos triple threat. Ta walka nie jest one on one, to jest triple threat, więc drugim zawodnikiem, który teraz wchodzi, jest Batista, ale to nie jest właśnie ostatni zawodnik, bo jeszcze zobaczymy jednego zawodnika, Batista, który teraz już w sumie ostatnio jest na dość e, zwyżkowej, bym powiedział, formie, bo troszkę tak mi się wydaje, że coraz będą zwycięstw ma teraz po tej stracie tej walizki. Choć w sumie myślę, że tak patrząc na Batistę, czy jemu naprawdę była ta walizka tak potrzebna? Myślę, że nie. Jednak on sobie zdecydowanie z łatwością poradzi bez tej walizki. I może właśnie dzisiaj taki duży krok zrobić do tego, jak właśnie dzisiaj by wygrał Triple Threat. I ostatnim zawodnikiem w tej walce jest John Cena, z którym Batista ostatnio wygrał. Rey też z nim wygrał. Naprawdę nie jest najlepsza to forma, ale to jest ostatnia praktycznie szansa. Jeśli Cena tego nie wygra, no to myślę, że będzie na chwilę możliwe, że odsunięty, więc on wie, że to jest naprawdę bardzo dla niego ważna walka, bo nie może tutaj przegrywać meczów z rzędu. Zobaczymy, czy da radę tym razem wygrać, czy niestety dla niego zapisze sobie kolejną porażkę. Ja nie wiem, czy on wygrał w ogóle w tej e, w Universe Mode. Mam nadzieję, że wygrał. Ale naprawdę nie przypominam sobie kiedy. Może w jakichś walkach eliminacyjnych do walki o Money in the Bank. Tak, możliwe, że wygrał coś wtedy. Bardzo możliwe. Możemy teraz zaczynać Triple Threat, Sheamus, Batista kontra John Cena i zobaczymy, kto wygra ten Triple Threat match i kto zawalczy z Drew McIntyre'em o pas e, na gali SummerSlam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Sheamus teraz tu Cena podcina mu nogę. Kontruje teraz. Batista i tak już idzie właśnie chyba na Sheamusa. Tak, Batista teraz zrobi sidewalk slam, nie, przejście do power slama. I teraz Cena też kolejny raz podcina na nogi i elbow drop trafia. Kolejny elbow drop trafiony. Tym razem elbow drop nie trafia już. Clothesline się nie udaje. I teraz, e, no nie pamiętam, jak się w sumie nazywało, ale to mister Kennedy robił i Finlay chyba też swego czasu. I body splash piękny, świetny timing właśnie, żeby wyskoczyć. Elbow drop, nie, fist drop spada i trafia i już krwawi Batista, bardzo wcześnie bym powiedział. Clothesline. Batista teraz rzuca Cenę na liny. I teraz jeszcze p- deadlift powerbomb będzie. Wychodzi na górną linę Batista. I body splash, późno było to trochę do kontry, szczerze, nie widziałem tak, nie wiedziałem, że tak późno będzie. Wychodzi z tego Cena. Cena chciał się zro- e, zrobić rollout, ale mu się nie udało. Alabama Slam. Ale teraz i tak back suplex i ja miał Cena tyle Cena to byłoby po prostu pięknie. Ale teraz ma, więc teraz może się uda Five Knuckle Shuffle. Chyba że skontruje Sheamus w tym momencie. I tak się dzieje. To jest już jeden z tych ruchów, który niestety się łatwo bardzo kontruje. Cena teraz łapie nogę Sheamusa. Body splash się nie udał i wylądował prosto przed Batistą. I Spinebuster. Ale wychodzi szybko bardzo z Spinebustera John Cena. Batista i Sheamus mają po finisherze, więc trzeba tam na pewno uważać na to starcie. Batista nie widział, jak Cena się tu po części zakradł, ale i tak się nie udało. Ląduje na Cenie Batista. Wydziera tutaj troszkę tą e, twarzą Cena tutaj właśnie podłogę. Myślałem, że będzie Batista Bomb. Próbował robić Batista, ale jednak nie. Trafia teraz za tym body splashem Cena.
I fist drop, choć tu prawie Sheamus przeszkodził. I teraz zły moment to był e, Sheamusa na tauntowanie. Ileś da rady się trafić. Czwarty, piąty, szósty też jest, siódmego już nie ma niestety. Nie dało się już dziesięciu już trafić. I Brogue Kick trafia niestety. Choć e, Batista już wraca do ringu. Ciekawa taktyka Batisty. To nie żaden elimination match, więc nie mam pojęcia, czemu Batista nie chciał pomóc na razie czego Cenie, jakby nie dał rady wyjść z tego. Body splash teraz. Jeszcze tu można zaatakować Sheamusa właśnie. Batista pierwszy łapie Cena, belly to belly. Cena jest, już rollout zrobił. Batista teraz pewnie trzy clothesline'y. I jeszcze ostatni. Trzeci clothesline, tak właśnie jest. Batista teraz. Batista Bomb prawdopodobnie trafi. Tak, ja jestem pewny, że Sheamus e, z tego wyjdzie, bo to jest pierwszy finisher na nim, więc nawet nie będę się tak bardzo jakoś śpieszył. Choć i tak tutaj właśnie chyba zdążę na razie czemu pomóc. No ale właśnie nie musiałem. Sheamus kontruje. Nie udał się ten clothesline. Sheamus teraz też krwawi. Pora może na jakąś broń w sumie wziąć. Może krzesło. Tak mi się wydaje, że to jest taka broń, którą najbardziej by Cena wziął. I trafia teraz. Ale myślę, że to jest pora dobra na... Nie uda się niestety. Ale i tak została mi ta sygnatura, choć teraz może być groźnie. Ale teraz ładnie kontruje, znaczy Cena i teraz jest A A. I czy to będzie koniec tej walki w taki sposób, czy Cena zdobędzie tą walkę z McIntyrem? Niestety dla niego nie tym razem. Ale teraz będzie jeszcze S T F. Batista właśnie ma poziom uszkodzeń. Blisko i udało się. Poddałem Batistę. Batista przegrywa podobnie jak na... Podobnie jak na WrestleMania trzydzieści, trzydzieści, tak, na WrestleMania trzydzieści, gdzie to Daniel Bryan poddał, e, nie wiem w sumie, czy to był LeBell Lock, Yes Lock, chyba Yes Lock albo LeBell Lock, bo wtedy to nie był już No Lock, jak się właśnie często ta nazwa zmieniała. Wtedy też p-, poddał Batistę, tak samo ta Cena poddaje jego i Cena wygrywa tą dla, ważną dla niego walkę, właśnie w końcu ma zwycięstwo. I to duże zwycięstwo, bo zawalczy właśnie na następny pay-per-view, na SummerSlam z Drew McIntyrem. Już wiem, że ta walka będzie po prostu niesamowita. Na dzisiaj byłoby to tyle. Dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć!